Y, Witam was w dzisiejszym odcineczku. W sumie Inventory H U D Plus. Y, On pokazuje tutaj ekwipunek, na przykład tego nie korzystam, ale korzystam, jak pokazuje procenty na statach na przykład lub użycia. I y, potki jeszcze z tego używam, no ogólnie taki, y, taki trochę ciulowy. Niezbytnio jakoś tego będę nie, moda nie, nie zawsze lubiłem. Ale ogólnie no to mm, fajne jest z tym, że pokazuje na przykład y, jak grasz totemy, to może, znaczy mm, krystale, to widzisz sobie swój ekwipunek, albo też y, seta, totemy, ile masz łącznie, y, ile masz wolnych slotów. Drugi to jest Clear Hitbox, ale taki klasyk zbytnio, y, czyli y, sobie możesz ustawić hitbox, jaki chcesz. To są takie z- defaultowe, że masz taką mm, pozycję, gdzie gracz widzi, nie? I y, w którą, w którą stronę patrzy. Tu masz y, redukowane, czyli po prostu sam hitbox, który trzeba trafić. Kolorowe są i też są y, chroma, czyli R G B. No i to jest taki drugi modzik. Trzeci mod to jest Slot Lock. Y, to robi to, że y, nie możecie wywalić jakichś itemów na poprzednich, które sobie zaznaczycie. L T Better P V P to jest zajebista grupa w ogóle, to jest ten L T. Y, no i ogólnie tutaj y, mam, że na przykład co jakiś czas, jak mi się niszczy secik, to pokazuje mi, y, ile mam, y, że y, ten nie wyświetla mi się pod celownikiem, y, że mam tyle procent i że przydałoby się to zmienić. No. A trzeci modzik, czyli już ostatni, to jest Better P V P. Y, oczywiście pobieram, polecam go pobrać w wersji Fair Play, dlatego że wersja normalna pokazuje graczy na mapie, a to jest na wielu serwerach zakazane. Dlatego tego. No chyba że gracie tak for fun, y, dla samych siebie na jednoosobowych lub na serwerach, które na to zezwalają, no to możecie sobie użyć normalnej wersji, tam macie większość takich na mapie, nie? Zbytnio to jest z mapą związane, nie? No. A ja gram na wersji Fair Play, w sumie z tego używam tylko y, Waypoint czasami. No, no to tak się prezentuje launcher po zainstalowaniu. Pewnie będziecie mieli coś takiego i jakieś... No ja mam osiem giga ramu, więc no. Więc pierwsze, co ustawiacie, to tam mody instalacie sobie na wersje, które tu macie, bo to są wersje, które są zoptymalizowane. Ja gram na tej wersji, dlatego że uważam, że daje największy boost F P S-ów. Wcześniej grałem na Sudi. Vulkan to jest mm, mod, który zmienia jakby A P I gry. Znaczy A P I nie, ale yy, no ogólnie OpenGL to jest stara wersja, tak tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, jak moja, się, moja pamięć posięga. No to ogólnie to jest z tego roku, dlatego macie tutaj dopisek Vulkan. No ale ogólnie nie wiem, czemu Optifine mi działa najlepiej, nie? Tu macie jakieś inne wersje. Ich nie testowałem. Testowałem tylko to. W ogóle Vulkan lubi wywalać, dlatego nie radzę go używać.
Ogólnie większość modów, yy, na przykład takich pod P V P jest zazwyczaj na jeden dziewiętnaście dwa. Ogólnie S gra, Trąba gra chyba na jeden dziewiętnaście dwa, więc to taka porada. Y, Repay to macie, żeby zreinstalować Java, y, pliki Minecrafta, w- na nowo budować mody, jak usunęliście jakieś takie, jak usunęliście takie mody, y, które są wbudowane już, nie? Y, Tu macie, żeby wyłączyć swoje mody, a tu macie, żeby zarejestrować jakieś ustawienia gry, nie? Y, No i co, no i widzimy się w gierce. Okej. Y, Witam was w dzisiejszym odcineczku. W sumie, no to pokażę wam swoje mody i klienta, którego używam. Y, Klient to sobie nie wiem, czy to można nazwać, jest to premium i no premium, więc kto jak woli. Y, Więc no, pobieramy sobie klienta z strony ogólniego kropka ogólnie kropka gra, y, ten mm, ukośnik P L. To jest polski y, klient. No to ogólnie skąd taka wydajność, y, czyli takie dobre F P S-iki? Y, To jest taki gostek, y, X Melonek ma X. Y, Nie znam go, ale widzę, że ogarnia. I zrobił, od, zrobił klienta, no to jest taki zwykły Minecraft, tylko że ma już takie wgrane mody pod F P S, nie żadnych, y, żadnych takich Optifine'ów i ten nie trzeba wgrywać, wszystko jest. No i mówią tutaj, że szukał najlepszych, y, zamiast, y, wolał grę na własnych modach, niż zamiast szukać klientów i y, znalazł y, najlepsze mody optymalizy- optymalizacyjne. No i ogólnie mówię, wszystko jest na Fabriku, więc yy, no. Na przykład totem Counter nie działa, ale nie wiem, czy to jest y, wina modów, które już są, nie? Czy yy, nie, no nie wiem. No ale ogólnie pobieracie sobie stąd. Ja tego akurat nigdy, nigdy nie lubię pobierać. No ale pobieracie sobie stąd i później, jak już sobie to zrobicie, zainstalujecie tego launchera, nie? Klienta, to y, pokażę wam swoje mody. Moje mody, taki pierwszy modzik to jest Inventory H U D Plus. Y, On pokazuje tutaj ekwipunek, na przykład tego nie korzystam, ale korzystam, jak pokazuje procenty na statach na przykład lub użycia. I y, potki jeszcze z tego używam, no ogólnie taki, y, taki trochę ciulowy. Niezbytnio jakoś tego będę nie, moda nie, nie zawsze lubiłem. Ale ogólnie no to mm, fajne jest z tym, że pokazuje na przykład, y, jak grasz totemy, to może, znaczy mm, krystale, to widzisz sobie swój ekwipunek, albo też y, seta, totemy, ile masz łącznie, y, ile masz wolnych slotów. Drugi to jest Clear Hitbox, ale taki klasyk zbytnio.
Y, Czyli y, sobie możesz ustawić hitbox, jaki chcesz. To są takie z- defaultowe, że masz taką mm, pozycję, gdzie gracz widzi, nie? I y, w którą w którą stronę patrzy. Tu masz y, redukowane, czyli po prostu sam hitbox, który trzeba trafić. Kolorowe są i też są y, chroma, czyli R G B. No i to jest taki drugi modzik. Trzeci mod to jest slot lock. Y, To robi to, że y, nie możecie wywalić jakichś itemów na poprzednich, które sobie zaznaczycie. L T Better P V P to jest zajebista grupa w ogóle, to jest ten L T. Y, No i ogólnie tutaj y, mam, że na przykład co jakiś czas, jak mi się niszczy secik, to pokazuje mi, y, ile mam, y, że y, ten nie wyświetla mi się pod celownikiem, y, że mam tyle procent i że przydałoby się to zmienić. No. A trzeci modzik, czyli już ostatni, to jest Better P V P. Y, Oczywiście pobieram, polecam go pobrać w wersji Fair Play, dlatego że wersja normalna pokazuje graczy na mapie, a to jest na wielu serwerach zakazane. Dlatego y, tego używajcie, nie tego. No chyba że gracie tak for fun y, dla samych siebie na jednoosobowych lub na serwerach, które na to zezwalają, no to możecie sobie użyć normalnej wersji, tam macie większość takich na mapie, nie? Zbytnio to jest z mapą związane, nie? No. Ja gram na wersji Fair Play, w sumie z tego używam tylko y, Waypoint czasami. No i teraz wam muszę pokazać swoje. Drąpisę, w moim się kręci biznes. Hmm. Hmm. Ej, no dobra. No to tak się prezentuje launcher po zainstalowaniu. Pewnie będziecie mieli coś takiego i jakieś. No ja mam osiem gigabajtów, więc no.
Więc pierwsze, co ustawiacie, to tam mody znajdziecie sobie na wersje, które tu macie, bo to są wersje, które są zoptymalizowane. Ja gram na tej wersji, dlatego że uważam, że daje największy boost F P S-ów. Wcześniej grałem na Sodi. Vulkan to jest mm, mod, który zmienia jakby A P I gry. Znaczy A P I nie, ale yy, no ogólnie OpenGL to jest stara wersja, tak tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, jak moja, się, moja pamięć sięga. No to ogólnie to jest z tego roku, dlatego macie tutaj dopisek Vulkan. No ale ogólnie nie wiem, czemu Optifine mi działa najlepiej, nie? Tu macie jakieś inne wersje. Ich nie testowałem. Testowałem tylko to. Y, W ogóle Vulkan lubi wywalać, dlatego nie radzę go używać. Y, ogólnie większość modów, y, na przykład takich pod P V P jest zazwyczaj na jeden dziewiętnaście dwa. Ogólnie S gra, Trąba gra chyba na jeden dziewiętnaście dwa, więc to taka porada. Y, Repay to macie, żeby zreinstalować Java, y, pliki Minecrafta, mm, na nowo budować mody, jak usunęliście jakieś takie, jak usunęliście takie mody, y, które są wbudowane już, nie? Y, tu macie, żeby wyłączyć swoje mody, a tu macie, żeby zarejestrować jakieś ustawienia gry, nie? Y, no i co? No i widzimy się w gierce. Ajajaj. Nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Swoje rady. Okej, no to ogólnie jak już włączycie Minecrafta, mm, to będziecie mieli takie okienko. Ja włączę teksturpaka, żebyście y, mieli to, co y, widzę, widzicie teraz, nie? Se włączę. Okej, no to widzicie takie coś. Tutaj nie macie tego. No i dacie sobie add. I jak macie konto no premium, to dajcie sobie offline. Jak macie premium, to to. Y, nie ma do żadnego rata, żadnych tych niewykrada danych. Ale ogólnie na mulciaki, które są zabronione. Znaczy, no dobra. No ale ogólnie, że możecie sobie dać konta na przykład, nie wiem, Yy, możecie sobie dać jakieś konto, na przykład nie wiem, test, możecie na nie wejść, klikając y, o ten, nie? A jak macie jakieś premkę, nie? To klikacie sobie login i wtedy wam się loguje, nie? A jak klikacie sobie offline login, to jakby wtedy yy, jesteście pod nickiem tym, ale na no premium, czyli na serwerach, na których ta premka jest zarejestrowana i was nie wczyta. No jak już macie swoje konto, to klikacie sobie set lub y, escape, no i macie takie coś. Y, No to co, powtórki to są z replay moda. Tutaj po odcinki akurat mam, ale to macie defaultowo już, nie? No i zacznijmy sobie od modyfikacji klienta. Na pewno będziecie mieli na angielski, zmienicie sobie na polski. Mm, No jak chcecie. Y, W sumie to wyłączacie tutaj wszystko oprócz y, tego, bo w sumie to opcja już jest włączona. Trzeba mieć do niego moda. Ale mniejsza. No wszystko inne włączacie, no chyba, że chcecie mieć tego. Yy, chyba, że chcecie mieć faktycznie fair play, ale żaden serwer tego nie blokuje, dlatego yy, że po prostu że po prostu ym, ten launcher jest w ogóle mało popularny, dlatego mało osób yy, wie o tej opcji w ogóle. Yy, No i ogólnie to chodzi w tym o to, że jak sobie to włączycie, to jakby widzicie lepiej niki, nie? Nie jest to pod żadnym względem nie zakazane, ale wiele adminów może wam to zbanować. Ale w sumie nie powinno, dlatego że nie jest to w regulaminie. No ale jednak mogą wam to wklepać. Ja to mam włączone, yy, dlatego że po prostu nie daje to mi zbytnio żadnej przewagi, bo mam mały render distance. No i ogólnie w H U D sobie tutaj yy, jeszcze w funkcjach sobie ja mam tak, jest coś na fulla, czyli jak widzę normalnie w podziemiach, nie? Yy, ja coś na zewnątrz to dwadzieścia pięć, yy, dlatego że większość to po prostu za, za mocno, za mocno na A P świeci. No i tu dajcie sobie na zero. Mm, Do H U D macie tylko, żeby to usunięte, usunięte było. Tu macie jakiś na przykład czat do góry, żeby tu był zamiast tutaj. No i tu macie przezroczystość hotbara, czyli tego paska tutaj na dole z itemami. Pasek smoka to jest ten tutaj. Tutaj mam na jedynkę, dlatego że dwójka jest za duża dla mnie. A reszta mam defaultową. Tutaj macie sobie. No. Tutaj dwie mam włączone. To tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie? Mówię. To pozwala wiedzieć jakby przez bloki niki, nie? Lepiej są widoczne. Nie ma żadnych takich cieni, nie? Y, No, a w modach mamy mojego mod, moje mody, czyli Better P V P. Ogólnie te mody, na przykład jakiś Bobby, Clear Water, mówię, to, to już w kliencie jest, nie? To już jest w kliencie, to, to się nie zdziwcie. I ten bloka mam, polecam slot locka, testowałem, nie, nie wiem, jak się tego używa. Y, Inventory H U D plus L T Better P V P mam. Y, tutaj jakieś nieważne, no fade to też. Tu macie jakieś animacje, możecie sobie, nie?
Yy, możecie sobie poustawiać. Ja tu mam wszystko defaultowe w sumie. Perspektywę, małe totemy, jak wam pójdzie. Tu macie takie fajne animacje. No i jeszcze Spark to jest mój mod, ale... Znaczy mój nie, ale używam go. Ale w sumie nie wiem, co robi, nie umiem go ustawić. No, no to w sumie tyle z tych modów. No, więc jeszcze co mogę tutaj moje ustawienia. Yy, ogólnie jasność tutaj nie ruszacie, bo będziecie mogli widzieć tylko na jaskrawą, a klient wam y, pozwala dać na fulla, nie? O. I dlatego nie macie tego tutaj. Bo ja shaderów nie używam, anti-aliasing wyłączony. W innych w sumie, no to defaultowe. Nie wiem, co to zbytnio można ustawić do końca. W wydajności to wszystko też defaultowe. W jakości wszystko też defaultowe mam. Yy, w sumie to też launcher, znaczy klient trochę ustawia, nie? Mody. Yy, w detalach animacja chodzenia włączona, chmury jakieś inne. O. Wszystko inne takie włączane mam. Yy, mgła wyłączona, to wkurwia. Yy, no w animacjach wszystkie mam wyłączone. Cząsteczki minimalne. Szkoda, że nie, ma, nie da się ich w ogóle włączyć. I zbytnio to tyle, nie? Że y, mod, y, który no ogólnie jak wejdziecie w ogóle na serwer, to no Sonic. Ale że wam pokazuję, co robi. Bo na przykład jak teraz widzicie, nie? Ten nick nie ma tej takiej, takiego przyciemnienia, nie? I o to chodzi w tym optymalizacji ników. Mówię, to na niektórych serwerach jest to zabronione, ale nie na każdym. Jakby wątpię, że to będzie zabronione, nie? A to weźmy sobie na anarchię, nie? No i że wam pokazuję konfigi tych modów. Jak y, sobie chcecie, chcecie sobie sami ustawić, to y, w sumie to możecie już zakończyć oglądanie. Mm, no. Yy, więc tylko jeszcze się ustawię jakieś fajne miejsce. Będę expo to mi się wyświetla, ale to takie w pizdu. No to tu mam informacje o bytach ustawione. Tam zbyt nie ma nic do ustawienia w tych opcjach. Po prostu włączycie sobie wszystko, co nie chcecie mieć. Yy, to yy, wam pokażę, to robi takie coś, że jak coś przełączacie, to od razu pokazuję wam, nie? Od razu wam pokazuję, yy, jak, co item jakby robi, jak się nazywa, nie? Tak jakbyście zrobili tak o. No mówię, ja to mam włączone, mnie to wkurwia. Ja tylko informację o bytach, czyli jak sobie na przykład pójdziemy pod jakiegoś N P C-ta, mm, o. Jak sobie na niego spojrzymy, to mamy jego y, nick, bo to to jest hologram, a to jest jego nick, nie? I jego skin, i jego H P. Czyli N P T, nie wiem dlaczego, ale ogólnie tak to niestety wygląda.
Mm, Tutaj też pokażę spełnienie, można rzucać itemków. To yy, w sumie do pokazania wam jeszcze to. E, yy, że yy, czekajcie, bo nie mam zbindowanych modów. Yy, Inventory H U D plus to Inventory H U D, czyli że wam pokazuję ekwipunek, nie, musi, nie musicie do niego wchodzić. Armor at H U D to pokazuję wam yy, tego, nie? Tam jeszcze włączone i te, yy, ile, za ile mi się zniszczy i mam jeszcze potki, nie? Tu o, macie seta. No, tak defaultowo jest, że tak przy ekwipunku. Chcecie mieć go tako, to macie go tako. Ja tak lubię. Tu macie, na przykład jak chcecie mieć ekwipunek, to mi teraz będzie pokazywać. Ja tego nie chcę. No i tu potki jeszcze pokazuję, nie? I w sumie z tego to L T to za chwilę pokażę. Yy, no. No to już wam pokazuję. Jak ustawię tego L T Better P V P. Wpisujecie sobie L T B. I macie konfigi, możecie robić, ja nie wiem, ja tego nie używam. W settingi, czyli w ustawienia tego moda. No i macie armor status, czyli mówię, tak jak, tak jak mówię, że jak macie coś zniszczonego, to wam się wyświetli, nie? Pod pracownikiem. Y, Kursor E S P, no tego nie używam. Y, Zbytnio nie wiem, co to robi. No to wnięte. Sword Animation to już wam pokazuję, to robi takie coś, że jak macie taką animację, nie? Taką y, zamiast takie dif... Ojć. Z jeszcze takie, o, macie takie bliskie to giga, nie? Tak wszystko na siebie najeżdża. No trochę to wkurza niektórych, nie? Nie powiem. Yy, trochę to wkurza. Nie wiem, dla mnie to jest za dużo, ja tego po prostu nie lubię. Dlatego ja mam to wyłączone, mam trochę to do przodu wypchnięte i trochę mniejsze. Mm, No i co zbytnio. Mm, ogólnie nie polecam wtedy, jak macie tego moda L T Better, żeby mieć tak o, bo po prostu to się wtedy baguje i e, się tak przybliża, nie? To trzeba ustawić. No macie jeszcze pelerynki, fajna. No i zbytnio to nie ma nic do ustawienia, bo ustawienia są już zbytnio ustawione. No i co? No i życzę wam takich mocnych F P S-ów. No bo nie mam mocnych F P S-ów, wiem. Teraz. Ale jakbym zrobił benchmarki jakieś, no to tak z tysiąc dwieście by wyszło, nie? Więc y, to też zależy od waszych komputerów trochę, nie?
Jak macie, nie wiem, pięćdziesiąt F P S, macie komputer stacjonarny, yy, zainwestować albo w procesor, albo w RAM, albo w kartę graficzną. U niektórych to jest yy, akurat, to jest dziwne, że niektórzy na przykład mają najlepsze komputery, ale mają na przykład, nie wiem, mają, nie wiem, A M D Threadripper, Threadripper, Threadrippera, nie, nie wiem, no ale ten najmocniejszy procesor od A M D chyba, nie? I, i mają na przykład chłodzenie powietrzne. To jest trochę taka beka. Bo powietrze jest wtedy chujowe, lepsze wtedy jest mieć yy, z cieczy wodne, nie? Ale zbytnio mówię, to jest wszystko w sumie, co musicie wiedzieć mm, o mnie i o takich moich modach, nie? O mnie, o takich moich modach, nie? I moich konfigach i takich ustawieniach. Już wam jeszcze tylko zlikuję yy, Stasza. Więc kto dotrwał do samego końca, już wam daję lika Stasza. O, macie tutaj kordy Stasza, takich jednych debili. Proszę, jakby ktoś chciał, są dokładne kordy Stasza. Więc no, mm, życzę takiego, no, miłego oglądania. Życzę następnych moich filmów, jakieś powstaną, nie? No. To wszystko, to narka, nie?